Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym odcinku z cyklu Remont starego mieszkania w bloku. Dzisiaj zajmę się szpachlowaniem łączeń w standardzie Q1. Jedno pomieszczenie mam już zapłytowane na gotowo, jest to sypialnia, w której aktualnie się teraz znajduję i postanowiłem wyszpachlować łączenia właśnie do standardu Q1. Było kilka filmów na moim kanale na ten temat, dzisiaj będzie kolejny, ale moi drodzy, nie było filmu żadnego z nową masą, którą tutaj właśnie widzicie, ŚMIG C50-S. Nagrywałem jeden materiał na temat właśnie śmiga C50. Jest to oczywiście masa gotowa, tak jak tutaj większość z Was pewnie zna ten materiał, ale powstała nowość. Jest to materiał sypki do własnego dorobienia z wodą. I teraz tak, jeżeli chodzi o wady, zalety rozwiązań pod tytułem materiał sypki, materiał gotowy, no to oczywiście jest kilka zalet jednego i drugiego. Po pierwsze, materiały sypkie wiążą nam chemicznie, a nie na zasadzie wysychania, odparowywania wody. I generalnie już po godzinie, bo tutaj czas utwardzenia jest 60 minut, możemy coś zadziałać na tych łączeniach, czyli poszpachlować sobie szerzej i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli szpachlujemy masą gotową, no to niestety ten czas będzie wydłużony. No jest to wada i zaleta jednocześnie, tak? Ale jeżeli nam się spieszy, jeżeli chcielibyśmy jakoś pomieszczenie szybko ogarnąć, no to lepiej wybrać materiał sypki. I dzisiaj właśnie ja pokażę Wam, jak dorobić taki materiał, jak takim materiałem szpachlować. No i sam jestem ciekaw, jak się nim będzie robiło, bo przyznam się szczerze, że nie miałem jeszcze okazji nim pracować. I teraz tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o łączenia, no to zacznijmy od tego. Łączenia nieoryginalne nacinamy, szczelina musi być głęboka, ale niezbyt szeroka, tak jak tutaj. I oczywiście gruntujemy. Tutaj ja sobie przeleciałem gruntem, to może być grunt jakiś taki zwykły, tutaj nie ma wymagań, że musi to być jakiś super, ekstra, hiper. Co macie pod ręką, po prostu chodzi o przelecenie tutaj tych ścian pędzelkiem i pozbycie się tego kurzu, który gdzieś tam zalega. I jeżeli chodzi o łączenia oryginalne, bo tak, na łączenia nieoryginalne będę szpachlowywał fizelinę, dlatego, bo to jest najcieńsza taśma zbrojąca, a ja nie chcę ich jakoś tam bez sensu pogrubiać, tak więc dlatego, moi drodzy, fizelina. Na łączenia oryginalne, które są łączeniami głębokimi, będę używał taśmy Tuff Tape. Na razie narożniki, moi drodzy, pominę, bo dzisiaj pokazuję Wam, jak szpachlować łączenia materiałem sypkim, a na Tuff Tape'y wolę ogólnie masę gotową. Tak więc to pójdzie na łączenia oryginalne oraz, moi drodzy, kupiłem jeszcze taką taśmę Knauf Kurt, tak? Czyli to jest połączenie papieru i flizeliny. Kiedyś też miałem okazję tym pracować, bardzo fajnie się robiło. Niestety też kosztuje swoje, ale może warto spróbować. No i dobra, słuchajcie, to tyle. Jeżeli chodzi o dorabianie, no to oczywiście w karcie technicznej macie szczegóły, ile tam wody na kilogram i tak dalej, i tak dalej, ale no wszyscy ogólnie wiemy, moi drodzy, że każdy dorabia to tak naprawdę pod siebie, bo inną konsystencję możecie dorobić sobie na łączenia nieoryginalne, a inną konsystencję możecie sobie dorobić troszeczkę gęstszą na łączenia oryginalne, tak? Bo tutaj trochę więcej towaru Wam wejdzie. Jeszcze inną konsystencję możecie sobie dorobić na narożniki zewnętrzne, które dzisiaj też będę montował. Tak więc no, to jest kolejna zaleta masy sypkiej, jeżeli chodzi o pracę taką masą. Tak więc tyle. No, biorę się za dorabianie, czyli czysta woda, sypię materiał do środka, mieszam mieszadłem wolnoobrotowym, można to robić ręcznie, można robić mieszadłem, tak więc nie ma żadnego problemu. Też duży plus, moi drodzy, za opakowania, dlatego, bo są to opakowania z tworzywa i jeżeli na przykład nie macie miejsca w mieszkaniu, można, jeżeli jest taka możliwość, oczywiście gdzieś tam trzymać sobie na przykład na balkonie. Raczej nic nie powinno się wydarzyć. Masa, tak jak widzicie, jest, można powiedzieć, no wy chyba tego nie widzicie, ale ona jest praktycznie śnieżno-biała. Zresztą podobnie jak ten ŚMIG C50, już gotowa masa. Dorobiona w takiej średniej konsystencji. Ja, moi drodzy, będę sobie zaczynał od wypełniania łączeń. Też Wam proponuję zawsze tak robić. Najpierw wypełniam sobie wszystkie łączenia nieoryginalne, żeby one sobie troszeczkę tutaj ściągnęły, złapały i dopiero będę wklejał później fizelinę. I w międzyczasie, kiedy te łączenia wysychają, biorę się za szpachlowanie łączeń oryginalnych. Tak więc ja mam akurat taką filozofię. Dobra, nie przedłużam. Jest godzina za 5 dwunasta, jak dorobiłem ten materiał. Zobaczymy, czy on faktycznie godzinę wytrzyma, jeżeli chodzi o jego czas otwarty.
No i dobra, słuchajcie, częściowo ściany mam już wyszpachlowane i sufit, tak jak widzieliście zresztą na timelapsach. I kilka jeszcze słów takiego do powiedzenia. Słuchajcie, jak szpachlujecie wkręty, bo ja postanowiłem sobie wszędzie wkręty tutaj zaszpachlować, tak żeby spokojnie mi te łączenia podciągnęły, bo to jest małe pomieszczenie i tak, żeby po prostu no, jak najdłużej tą masę tutaj mieć we wiaderku, żeby sprawdzić, czy faktycznie ona jeszcze się nadaje do roboty po tej godzinie. I teraz tak, jeżeli wkręty Wam wystają, od razu wkrętaczek w kieszeni dokręcacie sobie. I tak jak powiedziałem wcześniej, zobaczcie, moi drodzy, co się dzieje. Mam nadzieję, że kamerka to ładnie Wam pokaże. Zobaczcie, ile wciągnęło tutaj, jeżeli chodzi o to łączenie. Gdybyście od razu wkleili fizelinę, tak naprawdę no macie tutaj bułę. No, wypchnie Wam gips, on po prostu no, nie będzie spełniał swojej funkcji. I teraz tak, jeżeli chodzi o tą masę, minęło już, jest godzina 13 po pierwszej. Zobaczcie, ponad godzinę, no tutaj producent podaje 60 minut, no gdzieniegdzie tu zaczyna z tej strony łapać, ale wydaje mi się, że godzina to jest spokojnie na wyrobienie tego towaru. Ja go troszeczkę sobie mniej dorobiłem, dlatego, bo właśnie no nie wiedziałem jeszcze, jak on się zachowuje, dlatego mi tutaj troszeczkę na ten narożniczek brakło, ale tak jak widzicie, godzinka czasu spokojnie można sobie działać. Dobra, słuchajcie, teraz wezmę się za szpachlowanie tutaj tych łączeń poprzecznych i na sam koniec jeszcze wkleję, pokażę Wam, jak wklejam tutaj te łączenia, być może łączenie na suficie, zobaczymy.
Teraz jak ten gips mamy już sobie związany, mówię o tej pierwszej warstwie, możemy przystąpić do wklejania naszej taśmy zbrojącej. Tak jak powiedziałem wcześniej, w moim przypadku będzie to flizelina, dlatego, bo jest po prostu najcieńsza i nie chcę tego łączenia jakoś tam bezsensownie pogrubiać. Nakładam masę. Staram się nałożyć w równej warstwie, aczkolwiek to nie jest, wiecie, aptekarska precyzja, tu nie trzeba się jakoś tam mega super ekstra przykładać. I wklejamy fizelinkę. Można od razu sobie poszerzyć to łączenie i zrobić, tak wycieniować troszeczkę tą fizelinę, ale generalnie ona jest taka cienka, że ja tego w jednym etapie akurat tutaj nie będę robił. I też zwróćcie uwagę na konsystencję masy. Jest ona, no widzicie, że spada ze szpachelki, jest taka w miarę rzadka. Powiem Wam szczerze, że na taką konsystencję najlepiej się po prostu tą masę mi wkleja. Fizelinę, a nie masę, Boże drogi. Konsystencja masy na łączenia oryginalne, zobaczcie, też delikatnie ona spływa, ale nieco gęstsza niż jeżeli mówimy o łączeniach ciętych. No i temat w sumie bardzo prosty, tak? Wciskamy masę w łączenie. O, i tutaj już dosyć ważnym elementem jest ładne ściągnięcie po brzegach płyty tej masy, dlatego, bo jak będziemy wklejać papier, no to ładnie nam się on równiutko zatopi. Na pierwsze łączenie używam taśmy Knauf Kurt. O, dobrze, że jestem na tyle wysoki, że bez drabinki daję radę. I teraz tą taśmę najpierw sobie bardzo mocno dociskam szpachelką. Nadmiar masy, o, tu mi się zabrudziła ta masa. Nadmiar masy, jeżeli jest, to sobie po prostu wycieram. Jakby wypycham tą masę spod tego papieru. Tak to mniej więcej powinno być zrobione. No i teraz jak taśma jest wklejona, ja jeszcze przejeżdżam sobie dodatkowo i wyrównuję łączenie. Wklejona taśma tak, moi drodzy, się prezentuje. Mam nadzieję, że kamerka to jakoś w miarę odda.
Na łączenie numer 2 zastosuję dobrze znaną i lubianą przez wszystkich taśmę Tough Tape, którą często wklejam na narożniki. Ale też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wkleić ją w łączenia oryginalne. Tylko powiem Wam szczerze, trochę drogo wychodzi. Ale tak sobie pomyślałem, na potrzeby tego filmu przecież mogę to zrobić. I ponownie proces wygląda tak samo. Najpierw dociskamy szpachelką. Ok. Następnie trochę masy i przejeżdżamy na gotowo. Łączenie numer 2 wygląda w ten sposób. Ostatni etap w tym pomieszczeniu, czyli narożnik. Powiem Wam, że trochę mam rzadką masę do narożniczków. Ja akurat ogólnie preferuję urobienie gęstszego towaru, ale już nie będę dorabiał na nowo, ani broń Boże dosypywał, tu już jakichś dziwnych kombinacji robił, bo nie wolno dosypywać, moi drodzy, tak jak byście tutaj zapytali może w komentarzach. Raz rozrobioną masę, czy to jest klej do płytek, czy jakiś właśnie masa do łączeń i tak dalej, i tak dalej. Już jak ona parę minut jest w wiaderku, no to raczej nie powinno się jej zagęszczać. Zapewne też widzowie zapytają się, dlaczego akurat przy montażu tego narożnika nie będę używał poziomicy ani żadnego lasera i tak dalej. Odpowiedź, moi drodzy, jest prosta. Nie używam zazwyczaj. Jeżeli na przykład ja robiłem ścianki gipsowe i wiem, że wszystko jest w kątach, w pionach i tak dalej, to moim zdaniem <laughs> jest to zbędne narzędzie, bo wystarczy go dopchnąć z odpowiednią siłą do końca i praktycznie narożnik macie, moi drodzy, obsadzony. Kwestia po prostu jakiegoś tam doświadczenia.
Narożniczek obsadzony, tak jak widzicie, w miarę szeroko zaciągnięty, aczkolwiek tutaj pamiętajmy, że jeszcze będą co najmniej dwie warstwy gładzi na tym. Jeżeli wyjdą Wam jakieś takie dziurki niezaślepione i tak dalej, i tak dalej, no to tym się nie przejmujemy, dlatego, bo tak jak mówię, będziemy to jeszcze kilkakrotnie szpachlować. I tyle. Całe pomieszczenie mam już ogarnięte praktycznie. W Q1 oczywiście. Tak na koniec, moi drodzy, jeszcze kilka słów podsumowania. Słuchajcie, masy do łączeń generalnie są do siebie podobne i wszystkie służą do tego samego. Chodzi o zazbrojenie połączeń, wyszpachlowanie i spowodowanie, żeby one były w miarę sztywne, nie pękały, tak? I teraz tak, tą masę wyróżnia na tle innych mas to, że jest ona bardzo plastyczna. I to też potwierdził mój kolega, który był tutaj na chwilkę przed chwilą odwiedzić mnie i zobaczył akurat właśnie, jak tutaj pracuję. Pytał się, co to za masa i też zauważył, że ona bardziej przypomina gładź gipsową niż taką masę do łączeń. Jest bardzo drobna w strukturze, przez co super się rozpuszcza w wodzie, nie ma żadnych problemów z mieszaniem i tak dalej, i tak dalej. I dorabiałem tutaj chyba na 3 razy tą masę do tego pomieszczenia i zobaczcie, moi drodzy, jak to wszystko jest wyszpachlowane. Patrzcie, nie ma tutaj żadnych, no tu generalnie jakieś może zaciągnięcia są, ale nie ma tutaj żadnych bobów w tej masie, nie ma tutaj żadnych jakichś dziwnych rzeczy, ona się nie roluje, nie wałkuje, jest bardzo taka właśnie miałka, drobna, dobrze się nią pracuje. Zobaczymy, jak ona wyschnie tutaj na przykład na narożniku, gdzie było grubie, czy bardzo powciąga, czy nie, aczkolwiek wydaje mi się, że nie, no bo masy sypkie raczej no nie wciągają. Chociaż tu są narożniki już powysychane. O, zobaczcie, no, nie jest za bardzo wciągnięty ten narożnik, tak więc jest ok. Na koniec, moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, która może Was zaciekawić. Pamiętacie, jak wspominałem Wam o programie Specjalista, właśnie tym programie nowym partnerskim Megarona, no to ta masa ŚMIG C50 również bierze udział w tym programie, czyli tutaj na opakowaniu są kody. I teraz nagrywałem kilka filmów na temat właśnie tego programu i też dużo, dużo osób mówiło, że ludzie będą w sklepach skanować kody. Otóż, moi drodzy, nie, bo kody są pod wieczkiem, na przykład w DV21, albo jeżeli chodzi o jakieś produkty w worku, no to są w worku, ale moi drodzy, od środka. Także tutaj mamy kod QR, który możemy zeskanować, zresztą za chwilkę to zrobię. Bierzemy telefon, uruchamiamy aparat, nic więcej nie musicie robić. Skanujemy kod, pojawia się odnośnik do strony, klikamy i pyk.
Specjalista, 8 punktów jest dodanych. Jeżeli jesteście pro w tym programie, macie 8 punktów. Jeżeli jeszcze nie jesteście pro, macie tych punktów 4. Wejdźcie sobie na stronę śmig.pl/specjalista i zobaczcie, co tam słychać w tym programie, jakie nagrody można zebrać. Warto moim zdaniem. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, zarówno ten filmowy, jak i również materiał sypki do łączeń. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach niebawem. Gdyby ktoś był nowy na tym kanale, to tradycyjnie powtarzam, że tutaj gdzieś z boku wyskakuje playlista do całej serii odcinków z remontu tego mieszkania. W opisie pod tym filmem będziecie mieli również link do playlisty, link do mojego sklepu, sklep remont4you.pl oraz oczywiście link do tych materiałów i do programu Specjalista. Wejdźcie, poczytajcie, zobaczcie, może akurat coś tam ciekawego znajdziecie. Pozdro.